Cześć, ja mam na imię Przemek, jestem doradcą klienta w firmie Sob-Drew. Dzisiaj jesteśmy w Rybniku, gdzie zrealizowaliśmy schody samonośne. Zobaczcie, jak wyszło. Mamy tutaj schody klasyczne, policzkowe, z ciekawym połączeniem balustrady, balustrada szklana, szkło bezpieczne VSG, klejone folią. Szkło mamy pokryte pochwytem, mamy słupki zabezpieczające z przodu i wpuszczone do wangi bocznej. Pomimo tego, że mamy tutaj klasyczną konstrukcję policzkową, to zastosowanie dwóch kontrastujących ze sobą kolorów spowodowało, że schody mają bardzo nowoczesny charakter i będą pasowały do zaprojektowanego wnętrza. Mamy tutaj bieg prosty i stopnie ażurowe, czyli nie mamy podstopni. Pozwala to na wykorzystanie całości światła, które pada przez okno w reszcie pomieszczenia. Balustrada stanowi bardzo długi element, dlatego aby nadać jej stabilności, żeby nie drgała, zastosowaliśmy tutaj wzmocnienie, które łączy pochwyt ze stropem. Czerń, którą widzicie na elementach tej realizacji, została uzyskana poprzez bejcowanie. Nie zastosowaliśmy tutaj lakierowania zewnętrznego. Mamy tutaj bejcę, która wnika w strukturę drewna, natomiast zewnętrznie pokryta jest lakierem poliuretanowym, chemoutwardzalnym, dokładnie tym samym, który jest na schodach. Na podłodze piętra mamy nasze standardowe wykończenie, czyli naszą deskę na panel. Jest ona zarówno imitacją ostatniego stopnia, jak też okala cały strop. W desce mamy zamontowaną balustradę. Co ważne, przy tego typu montażu balustrada nie jest umiejscowiona w podłodze. Mamy tutaj margines 10 cm odstępu. Pozwala to na niełączenie podłogi z balustradą i brak konieczności demontażu balustrad w przyszłości, kiedy będziemy podłogę wymieniać. W tym budynku będą mieszkać również małe dzieci. Klientom zależało na ich bezpieczeństwie, dlatego ten fragment został zabezpieczony również balustradą. Nawiązuje ona swoją formą do pozostałych balustrad. Tak jak wspominałem wcześniej, konstrukcyjnie są to schody policzkowe. W tym wypadku mamy policzek pełny od ściany. To pozwala nam zabezpieczyć ścianę przed zabrudzeniem mopem podczas sprzątania schodów. Z drugiej strony natomiast w policzek została wpuszczona szyba balustrady, co nadaje bardzo nowoczesnego charakteru całej konstrukcji. To, co może być dla Was istotne, to na tego typu schody, zresztą jak na każde inne, otrzymacie u nas 5 lat gwarancji. W gwarancji również pojawia się pisemny zapis o tym, że schody nie mają prawa skrzypieć, czyli jeżeli Chodzisz po schodach, słyszysz jakieś dźwięki, to u nas podlega to naprawie gwarancyjnej. Jest z nami pani Patrycja, właścicielka schodów. Chcieliśmy pani Patrycję zapytać, jak pani wspomina współpracę z firmą i czy jest pani tak najzwyczajniej w świecie zadowolona ze schodów.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z realizacji. Schody są piękne, co widać na nagraniach. Bardzo dobrze układała nam się współpraca z firmą. Byliśmy dobrze zaopiekowani. Podpisana była umowa od razu, także byliśmy przekonani o tym, że będzie to dobrze wykonana robota.
A jeżeli zastanawiacie się, ile takie schody mogą kosztować, to te schody w takiej konfiguracji kosztowały około 42 tysięcy złotych. A jeżeli i Ty chciałbyś takie schody w swoim domu, w opisie do tego filmu znajdziesz link do formularza kontaktowego. Zapraszamy.